To witam wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy są z nami, ci, którzy są ukryci i którzy chcą z nami rozmawiać.
Mhm.
Wydawałoby się, że to dwie największe gwiazdy kina przedwojennego, Robert i Bertrand, ale ja jestem rozczarowana tym filmem. Znaczy ja go trochę w urywkach znałam, ale ani kreacje, ani historia, no nic tam ciekawego nie było. Znaczy ja nudziłam się przez większość. Znaczy nie ukrywam, że prawdopodobnie gdyby był w całości ten film, bo on jest bardzo poprzerywany, widać jak się wątki...
Właśnie warto wspomnieć o tym, że on jest poprzerywany, strasznie poszatkowany, bo to była... Oni zresztą montowali wielokrotnie tą wersję i udało im się tylko, z tego co wiem, 53 minuty uzyskać
Tak, tak. A wydaje mi się, że film na pewno wygląda na półtorej godziny, tak wygląda. Dużo jest, to że w piosenkach są urwane, ale jakby nie ma, to nie ma tego clue.
ciągłości.
Myślę, że tam no, dużo się, jednak dużo jest wątków poucinanych.
Nie jest jednostajne.
To nie o to chodzi, że w piosenki się urywają co drugie słowo, ale też one nic nie znaczą w związku z tym, przez to, że są, no, jeszcze to bardziej, czasami to filmowi nie robi tak bardzo źle. Tutaj mam wrażenie, że zrobiło bardzo źle, bo jest płytko. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale mam takie wrażenie, że ja drugi raz nie usiądę do tego filmu.
<laughs> To znaczy mało, szczerze mówiąc, to mało kto by taki film sobie teraz dla przyjemności, nie, w domu obejrzał.
<laughs>
Natomiast ja bym powiedział w ten sposób. Rzeczywiście tam są te montażowe takie przejścia bardzo niechlujnie zrobione. Widać, że to było tak na siłę montowane. Film jest ogólnie taki chaotyczny, ta fabuła nie ma takiego wielkiego sensu.
Nie, ja myślę, że on nie jest, że nie jest źle zmontowany, tylko tak dużych fragmentów nie ma, że to, co się udało uratować i posklejać, no niestety nie tworzy fabuły.
Mhm. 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 To znaczy tam w kilku momentach te przejścia montażowe dla mnie pozostawiały wiele do życzenia, tam w trzech takich powiedzmy miejscach. Natomiast, no co, no te piosenki może się bronią, Góralu, czy ci nie żal, właśnie Robert i Bertrand, to takie dla ucha, bo powiedziałbym, to jest przyjemne. I tam nie wiem, czy zwróciłyście uwagę na te motywy orientalne, które w tym filmie występują. Tam ten portret tego mandaryna, ta biżuteria. I to mnie rozbawiło, co mnie rzeczywiście rozbawiło, jak jeden z nich się przebrał za tego Chińczyka i udawał. I to mnie rozbawiło akurat.
No
Tak, tak, Dymsza, tak, tak.
Dymsza, zresztą w ogóle Dymsza jest w tym filmie najlepszy, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale on skacze,
<laughs> Mhm.
Tak.
wybija, w tańcu jest po prostu bez, a on miał wtedy fenomenalny.
Fenomenalny, fenomenalny.
Dymsza się broni, jakbyśmy mieli robić przegląd filmów o Dymszy, czy z udziałem Dymszy, to oczywiście musiałby być, bo on tam naprawdę przebrany jest świetnie, jakby wszystko, co Dymsza sobą reprezentuje, tam jest. Bo jak on rzeczywiście tańczył, jak wywijał, to aż to niesamowite. Choć on tutaj też nie ma największej roli. Znaczy ja nie wiem, kto ma tutaj największą rolę, bo
No właśnie, to jest też pytanie. Mhm.
ani ta pisarka, znaczy niby Dymsza i Bodo powinni dać jakąś tam gwarancję czegoś, ale mam wrażenie, zresztą chyba to w tym serialu o Bodo było też tak, że on potem zaczął grać w takich rzeczach średniej jakości, nie? I to takie jest.
No myślę, że cała trójka tutaj, jakby ta główna rola jest poszatkowana na tą całą trójkę, więc oni wszyscy grają równocześnie. W
I
No tak, ale
sensie, no, wszyscy są równie ważni.
to może być problem. Tak. Tak. Ale to też może być problem dla filmu, jak film nie ma głównego bohatera, no nie?
albo równie nieważne.
Także to jest czasami to jest wada.
Tak, tak.
Jak oglądaliście Kamerdynera może ostatnio Filipa Bajona.
Właśnie też przez to jest niewyraźny.
Bajon nakręcił taki film Kamerdyner. Jak ja w Gdyni rozmawiałem z profesorem Fidykiem, to stwierdziliśmy, że w połowie tego filmu do godziny nie mamy głównego bohatera i to jest błąd.
Bardzo dobry film.
I potem dopiero od drugiej godziny się zaczyna ten bohater. Tak? Także to jest czasami błąd, no nie, jeżeli nie ma tego głównego bohatera. Ale fakt, że mamy tu plejadę, bo jest właśnie Dymsza, jest Bodo, jest Ćwiklińska, jest Znicz, także to jest cała plejada, najważniejsi, bo można powiedzieć, najważniejsi aktorzy tego okresu międzywojennego, nie?
Tak. Wtedy aktorów, no. Znaczy Ćwiklińska gra tak jak wszędzie, to znaczy głuchą, powtarzającą panią, ona gra wszędzie.
Tak.
Ten, jak na rzecz, on też tak siebie gra, tego ojca, jakbyśmy sobie przypomnieli, Ada to nie wypada, jest dokładnie taki sam.
Mhm.
No, znaczy nie wiem, czy te same garnitury w ogóle nie nosi.
Aha.
Także znaczy, myślę, że poza nośnym tytułem, który jednak gdzieś tam się w historii filmu odznaczył, no to nic nie ma, bo jakby ta piosenka wchodzi do mainstreamu i to tyle, nic więcej. Bo rzeczywiście jak
Mhm.
To są piosenki, jakby piosenki się wybijają strasznie, no, na główne tło.
oni no. No.
To one grają pierwsze skrzypce.
A jeszcze bicie po pysku, zdaje się, że to jest wątek, który wszedł.
No i lanie po pysku, tak, to słynne lanie po pysku, to też na pewno się broni.
Tak. To też gdzieś tam weszło, ale tak poza tym też, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, wszystko jest kręcone w atelier, w pomieszczeniach zamkniętych.
Mm.
Tak.
Nawet jak jest ulica, to ja mam wrażenie, że to jest w studiu, więc wszystko jest...
Aha. Te domy widać było, nie? Tam jak oni idą i te domy, to widać, że to było w studiu, że to jest <laughs> makieta wszystko, no nie? Także to było ciekawe.
Tak, takie... Tylko ja się dziwię, bo to jest 30 chyba szósty rok, dobrze pamiętam? Czy 35, czy
Ósmy.
Zaraz zobaczymy.
8 nawet. No to tym bardziej wydaje się, że to...
Mhm.
No, to taki jakiś kolejny produkcyjniak, który chodziło o to, żeby szybko nakręcić i szybko opuścić do kina.
Tak, 38.
Mam takie wrażenie, prawda? Że tutaj no jakby wielkich, znaczy, no, wiecie, no tak jak dzisiaj powstają filmy dobre i słabe i to wtedy też tak było, nie?
Dokładnie tak, dokładnie. Mhm.
Nawet największe wytwórnie to robiły.
Nawet tam w tej rekonstrukcji myślę, że jednak za mało powiedziano, że szkoda, że się nie pokuszono, żeby powiedzieć, że film trwał dłużej, że w oryginale na pewno gdzieś to jest te informacje, że no i bo tak jak mówię, ta historia jest w ogóle nieczytelna, w ogóle, znaczy, no mało czytelna, powiedzmy.
Jest rozmyta.
Tak.
Ale tam chyba w początkowych, jak jest przed samym rozpoczęciem filmu, jak są te napisy wstępne, to tam właśnie jest napisane, że oni gdzieś tam w archiwach to zamieszczali i w archiwach chyba przekopali cztery archiwa, aby wydobyć to w ogóle.
Informacje. No. Znaczy nie, że cztery filmy, cztery kopie zdobyli.
O właśnie, no tak.
Z żadnej kopii się nie dało tego w całości zrobić, nie? Bo tam były jedne jakby takie do kopiowania filmu, no jedna taka kopia, co szła do kina, kontrnegatyw, to znaczy to jest coś takiego, co jest jakby takim pierwszym negatywem, z których się robi kopię do kin, bo nie robi się z pierwszej, tylko właśnie z takich kontrnegatywów, ale mimo wszystko wydaje mi się, że albo może film dużo ciekawszy nie był, to też powiedzmy sobie szczerze, tak?
Mhm.
Dość teatralnie też grają. No myślę, że taki szybko, niskobudżetowy film, albo może wysokobudżetowy, ale nie wiem dla kogo, nie?
Prawda.
No, ale mamy jedną dobrą wiadomość.
Tak jest.
Za tydzień widzimy się
Już, tak,
Na żywo.
tak, na żywo.
inkubator.
Myślę, że zrobimy tak, Damian, bo ty będziesz miał komisję, że na chwilę wyjdziesz do nas, przywitasz się i po prostu wrócisz.
Tak, tak.
Tylko mam pytanie, bo to...
No, można tak, ja tak myślę, może, a może nawet wcześniej wtedy skończymy troszeczkę, nie? Przed 18:00. Zobaczymy, no nie? Zobaczymy.
Ja mam też problem z ósmym, ale to jeszcze zobaczymy, jeszcze pogadamy, bo mam
8? Nie, źle. Chyba 4.11, tak? Jest, mi się wydaje.
Nie.
4 lipca, nie? Czy źle coś mówię? Już nie wiem, muszę...
20 lipca jest w przyszłym tygodniu, to jest środa.
A, no masz rację, nie, Gosia, masz rację, masz rację, masz rację, tak. Będzie pierwszy i ósmy, tak, pierwszy i
No, wy jak zaczynacie 29, 30, 30, tak? 31 ma czerwiec?
ósmy. 30, 30.
30. No to macie dwa, no to ja nie wiem, czy może zdążycie przed wtorkiem, nie? Przed środą następną.
Mhm.
W każdym razie pierwszego się widzimy i to mamy też, będziemy się śmiać, będziemy się bawić.
Mhm.
No tutaj za bardzo do śmiechu nie było, bo nie było z czego się śmiać, tak? Znaczy sama myśl o tym, że złodzieje myślą, że ktoś jest, jakby sam pomysł może i niezły, no ale całość,
Mhm.
to głupio tak, bo powinniśmy polecić, nie? No ale nie polecamy.
Tak, tak, tak. No to nie jest pół żartem, pół serio na przykład, nie? Potem. <laughs>
Nie.
Ojej, mój ukochany film.
No. No, to wiesz, to nie ten poziom, no, no.
Nie ten poziom.
No, ona ani nie jest seksbombą, tak jak tamta, tak? No, no.
Myślę, ja tylko czekałam, kiedy ta porcelana dziadka spadnie.
A no właśnie, właśnie, właśnie.
No bo wiecie, no to tutaj nie można pokazać strzelby, która nie wystrzeli. Nie?
Mhm.
No to prawda.
A trochę tak było, nie? No cóż, no to myślę, że wiecie, najważniejsze, że trzeba zobaczyć, żeby wiedzieć.
Tak.
No to już wiemy, nie? Dobrze, że on tylko trwał godzinkę, więc nie było jakiegoś strachu, że to jest zbyt wielkie marnowanie czasu. Także... A w przyszłym tygodniu, w przyszłym tygodniu mamy...
Dobrze. A właśnie, w przyszłym tygodniu to już na żywo, to pierwszy będzie Fantomas,
Tak.
No.
a potem będzie Skrzydełko czy Nóżka. Ja kopię Fantomasa, no zostawię. Myślę, że kiedy ja bym musiał kopię Fantomasa?
A to ona nie jest w tym? A ona nie jest już...
Nie, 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 nie. Ja bym musiał, po prostu podejdę do biura, bo mam tu ją w Szczecinie, natomiast ten drugi film Skrzydełko czy Nóżka to na pewno mam w Świdwinie, to ja go przywiozę, no nie.
Mhm.
Fantomasa tu mam, na pewno tu mam.
Mhm. No to dobra, to słuchajcie, zrobimy tak, że za tydzień widzimy się o tej samej.
A trzeba też Tomka przypilnować, nie? Tomka przypilnować, bo on te filmy szykuje.
No to już żaden problem.
Także
Tak, tak.
Żaden problem, to już jest żaden problem. Pamiętajmy też o maseczkach i no bo ja nie wiem, wsadzimy ludzi co drugi, chyba że przyjdą z rodziną.
tak, tak. To tak, to jest istotne, to jest istotne.
Ja już teraz spotkałam parę osób, wiem, że się pytają, czy już jesteśmy, mówiłam, że od pierwszego zaczynamy, także akurat to nie jest żadna przenośnia od pierwszego pierwszego, także widzimy się i no i tyle.
Mhm.
Także ja się bardzo cieszę, że wracamy do rzeczywistości. Mam nadzieję, że
Wszyscy się cieszymy.
Wszyscy się cieszymy, tak jest.
tak. No to chociaż też trzeba strasznie uważać jednak, bo są zachorowania.
Tak.
Znowu dzisiaj 15 osób zmarło, także trzeba bardzo, bardzo uważać.
Mhm. No.
Ale ja myślę, że jak będziemy uważać, no to damy sobie radę.
Powinno być bezpiecznie wtedy.
Powinno być bezpiecznie. To co, zapraszamy wszystkich, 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 tych, którzy byli z nami, tych, którzy nie byli, tych, którzy będą z nami. Zapraszamy do inkubatora, tam będziemy na żywo. No teraz to na pewno, jeżeli będą kubeczki jakieś z wodą, to tylko plastikowe, prawda?
A no tak, tak, tak.
Nie pomyliłem, no.
Pewnie, że tak. Pewnie, że tak.
Dobrze. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję i wszystkiego dobrego. I to Fantomas tak czy siak będzie ciekawy, bo to jest z Louis de Funèsem, tak? Dobrze pamiętam?
Tak jest, tak jest.
No.
Pierwszy film z cyklu słynnego, także.
Ja Louis de Funèsa bardzo lubię, kiedyś go oglądałam namiętnie, ta jego...
Ładnie.
<laughs>
Choleryk, jeden z najlepszych choleryków w historii kin.
Tak. Ale jaki, nie?
Cudownie.
Ale jaki. Jestem jego żoną taką zakochaną, także no, się cieszę bardzo, że zobaczymy w przyszłym tygodniu właśnie to.
Tak.
No to wszystkiego dobrego, dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Do zobaczenia.
I do zobaczenia, tak jest.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Wzajemnie.
Dobra, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Damian, jeszcze się chciałam zapytać, już nie będę tego nagrywać, jak to czekaj.